Hej, witam Was w kolejnym odcinku, to Alicja i jestem z...
Ania, dzień dobry.
Zapraszam na jej kanał Onia TV. Reklama.
Ej, poczekaj, bo ja muszę pozdrawiać ludzi, bo mi się tu ludzie, kurde, tutaj...
Ja też właśnie już idę pozdrawiać.
Ale ja pierwsza, bo mi tutaj spamują.
Pozdrawiam. Dobra, to jeszcze muszę napisać jaki kanał.
Pozdrawiam tak, pozdrawiam Selencja 12, pozdrawiam równa się nawias Julia, nawias równa się, pozdrawiam Lowet 21, pozdrawiam Adriana 9976, pozdrawiam Bumcia 112, pozdrawiam Arnos, pozdrawiam Elka 1200, Jezus, pozdrawiam Gigi Gwiazda, pozdrawiam One James, pozdrawiam Odiota, pozdrawiam Unikatowa, pozdrawiam Selencję 12 jeszcze raz.
<laughs> A to z serduszkami unikatowa?
Aha.
O nie, tylko nie ona.
No sorry. Pozdrawiam Daria Cassin 00, pozdrawiam Katie hashtag smile, pozdrawiam Mięta 120, pozdrawiam Love Boble, pozdrawiam Lionel Messi 10 Web, pozdrawiam Marietta, kurde, znowu ktoś dzwoni, dobra, zaraz dokończę.
XD. Come on! Dobra, pozdrawiam Laseczka 8968. Pozdrawiam równa się nawias Julia, nawias równa się. Pozdrawiam Ninka Momprive. No i pozdrawiam jeszcze Miko Małpa 12345.
Pomyliłem, wziął mnie
To ta gra.
Pozdrawiam Marietta 4785, pozdrawiam Silena 99 i pozdrawiam Cleo 2088. Skończyłam. A mój wujek wchodzi jeszcze raz, bo się pomylił.
Też jeszcze właśnie przed chwilą. Dobra, i jak widzicie, nagrywam z Julką, a raczej słyszycie. Jezus Maria.
A próbujesz pokazać mój profil?
Dobra, już idę.
No wiem, że hej ty, no i co mam ci napisać, kurde?
O, tu od razu jesteś, dobra, to dobrze. Nie będę musiała cię szukać. To jest ona, ma 19 level.
Pozdrowiłam.
Pozdrawiam w ogóle Abra 121211. Normalnie. No patrzcie, ja wam pokażę lawinę prezentów z listy.
Jakby się dla mnie ktoś taki znalazł, to poproszę.
<laughs> No jasne, że się ktoś znajdzie.
A jasne. Przepraszam, reklamuję Selencję 12.
<laughs>
Okej.
Oh my god.
Aha, bo... Nie, przepraszam, reklamuję jej kanał, bo mnie poprosiła.
A.
Wesna przez V Gameplay.
Aha. To pozdrawiam.
Ale ty.
Pozdrawiam ją też.
O, pozdrawiam Anastazja... Kurde. No. Pozdrawiam Anastazja 1979. Dobrze. 1979. Jezus Maria.
Ty.
Jak oni pamiętają ten nick?
I wiecie, kogo pozdrawiam?
No dawaj.
Potworek 8.
No, <laughs> ja ciebie też pozdrawiam. To będzie jeden z najbardziej chyba nudniejszych odcinków. Żartuję, mam nadzieję, że to będzie najbardziej ciekawy odcinek.
A jasne. Mhm.
Ogólnie mam 100, 100, no, <laughs> jak? No ona znowu mi dała ten prezent! Jezus!
Chodź ze mną na zakupy, to sobie zrobimy.
No czekajcie, ja wam za chwilę pokażę lawinę prezentów. Ja co chwilę muszę robić nową listę. No.
No dobrze, to chodź ze mną na zakupy, to zrobimy.
Dobra. Tylko wiesz, mamy tylko 7 minut.
Pozdrawiam Lowet 20.
No i tak, zobaczcie. Abra, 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 abra. No i co dalej? Też abra. No. No.
Chodzi.
Poczekaj.
Teraz.
Ja cię zaproszę, bo ja muszę bo ja pokazuję, a mam w ogóle chat off, nie?
Okej.
No jeszcze dała mi sukienkę za 2500, tą taką ognistą.
Pozdrawiam Marlinka 2423.
Okej. Ja też cię pozdrawiam, Malinko. Jeszcze pozdrawiam Izabela 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1.
To ja też pozdrawiam Izabela 260.
<laughs> Dobra, to ja idę na zakupy i ci...
I pozdrawiam Arli.
O, Arli. No właśnie, Arli. Chociaż ci chyba ci nie powiedziała.
Nie, ale tak sobie, ale jest online, to znaczy, że tak.
Naprawdę?
Mhm.
A, nie zauważyłam. Bo mam nie.
I pozdrawiam Bibi Shock Star.
Poczekajcie, ja coś zrobię. Dobra. No dobra, to ja reklamuję Skype'a Oni. To można ją znaleźć pod imieniem Onia TV,
Nie, mnie się, cicho, mnie się inaczej znajduje. Onia.tv, bo inaczej się mnie nie znajdzie.
a mnie można znaleźć kod ten potworek 8 pisane. Dobra, to my za chwilę do Was wrócimy. Więc ja jestem już praktycznie w końcu, bo robię myszkę Miki, jako siebie myszka Miki, je guziki. What? Dobra, nieważne, no to za chwilę wrócimy.
<laughs> Kamik mnie guzik.
Nie wiem, czy to jest unikat. Ciekawe, czy widzowie potwierdzą, bo włączyłam nagrywanie, czy to jest unikat. A my znowu za chwilę wrócimy, nie?
Chyba tak. Dlatego ja tego w ogóle nie wiedziałam.
Więc ja już kończę zestaw. Kończymy zestaw raczej chyba. Onia, kończysz zestaw?
No, tak.
Ja prawie kończę i za chwilę dodamy go do listy. Ja jeszcze tutaj muszę dopracować niektóre rzeczy, bo jeszcze muszę wziąć inną bluzeczkę, taką bardziej w kropki.
Ja już skończyłam zestaw.
No, a więc za chwilę wrócę. Dobrze, a więc ja już skończyłam zestaw. Niektóre rzeczy pozmieniałam, ale to jest spoko. A Onia, udostępnisz ekran?
Po co?
No chcę zobaczyć, jak ci wychodzi zestaw i pokazać YouTube'owi.
Ja już skończyłam, ja teraz robię tego artbooka.
O! Po co ci artbook?
Bo nie robię artbooka, tylko robię sobie nową ikonkę na Skype'a.
A! A, ty jesteś stewardessą.
No.
Ja tam nie chciałam być stewardessą.
Ja chciałam, mi się podobało.
<laughs> To non stop musisz być taka uśmiechnięta i nawet jak komuś nalewasz wodę do szklanki, takie i nalewasz taki uśmiech i nalewasz.
Nie.
Tak, tak. Raz mojej koleżanki kuzynka tak ten pojechała sobie do Tokio. I o, pozdrawiasz.
Pozdrawiam, kocham chłopców 03.
To ja muszę teraz pójść do sklepu i już <laughs> pójść do sklepu i pozdrawiać ludzi.
Powodzenia.
<laughs> Dzięki. Pójść do poczty i pozdrawiać ludów. Już pod koniec odcinka będę pozdrawiać ludzi, którzy mi...
Biorę się mój stary zestaw, ale go bardzo lubię.
Pozdrawiam Magdusia 023. O, i Borysa pozdrawiam. Borys 1 2 3 4 5 Borys. Dał mi grafa! O Jezu, czuję się zaszczycona.
Pozdrawiam Kerry. Pozdrawiam Kerry. Pozdrawiam Kerry.
<laughs> O kurde!
Każdy wie, kim jest Kerry, jeżeli ktoś ma mnie znajomych. A w ogóle zapraszajcie do znajomych, macie ostatnie 4 dni.
Ja już nie przyjmuję niestety.
Ja jeszcze mogę. Jeszcze.
Koniec VIP-a limit. Powinna mieć 300 znajomych, a mam 670. Gratulacje. Większość moich widzów.
A właśnie ile masz znajomych?
Ja w ogóle to nie chcę mieć, w ogóle chcę pozdrowić tych, co mnie zapraszają.
No ja też, gdyby mnie ktoś zapraszał.
Pozdrawiam Matylda, ten hajs hajs 1 2 3 4 5 6 7. Pozdrawiam Niko Małpa, a to już pozdrawiałam. To jeszcze raz pozdrawiam. <laughs> Niko Małpa 1 2 3 8 45. Pozdrawiam Rock Music 6669. A ty chcesz jeszcze kogoś na pewno pozdrowić?
Co?
Chcesz jeszcze kogoś pozdrowić? Masz kilka ostatnich minutek.
Nie, bo ten, nikt mnie nie zaprasza, to nie mam kogo pozdrawiać. Jakbyście mnie zaprosili, to bym was pozdrowiła, ale wy mnie nie zapraszacie mnie, to fuck, nie będę wam pozdrawiać.
Jeszcze pozdrawiam Ashley 2004. Jeszcze pozdrawiam Ashley 2004. Tak żeby nie było. Moja Najka. Ale ostatnio naprawdę loguje mi się 150 osób na MSP. Czy to jest normalne? Wy moje małe no life'y. No nie wiem. Kurde, kogo jeszcze pozdrowić?
Widzę, że twoja muzyka wygrywa. To jest chwila sławy dla Oni i kończymy odcineczek.
Nie!
No, chwila sławy dla siebie. To jeszcze raz, możecie nas zapraszać na Skype'ie. Nie można znaleźć pod imieniem potworek 8 pisane, a Onie można znaleźć onia.tv, a więc zapraszamy na nasze kanały, znaczy <laughs> na kanał Oni TV Oni, nazwa Onia TV. Do zobaczenia, do kolejnego odcinku. Pewnie kolejny też będzie z Onią, a więc do zobaczenia i pa.
To będzie.